Czołem, dziś będę słodzić i to będę bardzo słodzić, bo dawno, dawno nie widziałem tak dobrego polskiego serialu. I tu znowu mamy zasadę, że kiedy mamy budżet zachodni, to Polacy potrafią zrobić fenomenalne kino. Potrafią. Nie zawsze, bo wiadomo, bywa różnie, ale tu byli odpowiedni ludzie na odpowiednich miejscach i dla mnie Matki pingwinów to arcydzieło. Ja wiem, może mówię na wyrost, ale Matki pingwinów to się wchłania. Ja nie widzę tak naprawdę słabych punktów tego serialu. No może taki, że już chciałbym kontynuację, bo ewidentnie jest potencjał na drugi sezon, mega może być poprowadzony. Poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko, więc ja sobie zdaję sprawę, że przed twórcami stoi mega wyzwanie, ale ja bym chciał zobaczyć drugi sezon. Przy czym, jeżeli nie będzie drugiego sezonu Matek Pingwinów, to i tak pierwszy sezon ma dla mnie dalej dziesięć na dziesięć. Jaka jest fabuła? Bardzo prosta. Mianowicie mamy yy, matkę yy, sam, samotnie wychowującą syna, która jednocześnie jest yy, freak fighterką, yy, walczy w M M A, zdobywa nagrody, szykuje się do wielkiego yy, pojedynku, do wielkiego turnieju w Stanach. Jej przeciwniczka jest naprawdę rzeźniczką, więc ona musi się mocno przygotować. No i się okazuje, że jak wraca z turnieju, to jej syn dokonał burdy i bardzo poranił, przez przypadek poranił dziewczynkę, której rozwalił okulary i szkło wbiło się nad okiem. Na szczęście rozeszło się po kościach, niemniej psycholog stwierdza spektrum autyzmu u syna. Matka się z tym nie godzi, stwierdza, że psycholog się myli, szuka szkoły dla e, dziecka, no i trafia na problemy, ponieważ z jednej strony nie chcą go przyjąć ciągle z, z wyniku tamtego, tamtych wydarzeń, z tamtej szkoły został wydalony. Nowa szkoła, którą ma na oku, no swoje kosztuje. Ojciec dziecka ma nową rodzinę. Jak się potem dowiadujemy, to tam też nie było tak, że ten ojciec był zły, że to on porzucił tam, tam właśnie jakby matka była trochę zafiksowana w pewnych względach. Ona sama chciała wychowywać e, dziecko, bo to była inna relacja. E, ojciec dalej się opiekuje, e, też, też czynnie działa, jego żona również e, czynnie pomaga. E, więc wiecie, nasza główna bohaterka grana przez, tak jak zwykle pomagam się swoją kartką, e, przez e, Maszę e, Wągrodzką, Masza Wągrodzka, e, nasza główna bohaterka imieniem Kamila, E, naprawdę jej charakter jakby utrudnia mm, całą tą sytuację, ponieważ ona nie chce przyjąć do wiadomości, że jej syn Jaś, grany przez Jana Lubasa, i tu przyznaję, chłopak zagrał świetnie. W ogóle aktorstwo tutaj na każdym polu jest świetne, do tego za chwilę przejdę. Ma właśnie spektrum autyzmu i potrafi być w pewnych sytuacjach agresywny. No i chłopak trafia tymczasowo do szkoły koedukacyjnej, gdzie są właśnie dzieci z problemami, jak i dzieci, powiedzmy, normalne, tak? W cudzysłowie. Eee, no i teraz poznajemy dzięki temu trójkę kolejnych rodziców. I tu ogromne brawa zarówno dla aktorów grających tych rodziców, jak i aktorów grających poszczególne dzieciaki. Poziom chemii pomiędzy tymi parami jest turbogenialny. A więc mamy, tu będę czytać, żeby nie było. Czyli mamy naszą główną parę Kamila i Jaś granych przez Masza Wągrocka oraz Jan Lubas, to już wspominałem. Dalej mamy Barbara Wypych grająca Ulę i Tola Będzikowska grająca Tolę. Tola jest osobą z zespołem Downa. I tutaj ważna rzecz, Ula pochodzi z bogatej rodziny, jej mąż jest biznesmenem, Ula zajmuje się domem. Jednocześnie, wiecie, ona sprawia wrażenie takiej głupiutkiej blondynki, ale bardzo szybko się przekonujemy, że to jest tylko imidż. Ona wcale taka głupiutka nie jest. Oj, nie. To jest bardzo inteligentna postać i jest fenomenalnie zagrana. O Jezus Maria. Powiem szczerze, ten relacja um, Ula Kamila, jak one się ścierają, gdzie tu mamy freak fighterkę, tu mamy niby głupiutką, roztrzepaną blondynkę, jeszcze działającą na Instagramach, to jest złoto. To jest złoto. I do tego dochodzi jeszcze, tworząc kwartet, dochodzi Magdalena Różczka grająca Tatianę, i ona jest matką syna niepełnosprawnego, który jest przykuty do wózka i tutaj e, to jest Michał i jego gra Maksymilian Młodawski. Chłopak naprawdę, ten aktor, no w sumie jego pierwsza rola aktorska z tego co znalazłem, e, naprawdę jest przykuty do wózka i powiem szczerze, on to zagrał świetnie. Ja nie czułem, że oglądam chłopaka, który jest tam wciśnięty na siłę, bo jeździ na wózku. Nie! On grał, on był aktorem! On wcielił się w postać Michała rewelacyjnie. Nie ma może super dużo kwestii, ale kiedy on się pojawia, ja te kwestie zapamiętywam. Jego w ogóle wejście, pierwsze spotkanie, kiedy go widzimy na ekranie, to jest rzucenie, on jeździ, pamiętaj, na wózku, nie? Wyjeżdża ze szatni i mówi, głupotą jest, że ja muszę zmieniać buty. No bomba! To jest bomba! I on ma takich, takich kwestii całą masę. Trzeba przyznać, ja nie wiem, czy to odpowiada to scenarzysta, e, znaczy scenarzystki, e, czy Chłopak sam to zainicjował. Nie mam pojęcia, ale takich scen jest mega. Jego postać jest napisana świetnie. On gra cudownie. Dziewczynka grająca Tolę, która ma też na imię Tola. Obstawiam, że chodziło o to, żeby właśnie nie pomyliła się, bo jest, widać było wyraźnie, że ma dość mocny zespół Downa. Również gra świetnie, ale Michał potrafi ją przyćmić. Ba, dla mnie Michał gra na równi z Janem Lubasem, który właśnie wciela się w postać Jasia. Ta, ta para dzieciaków, oni robią czasem takie show na ekranie, oni tak świetnie wypadają w swoich rolach. Mega! I ja powiem szczerze, Mix, Maksymiliana Młodawskiego widziałbym w innych rolach. Naprawdę, ten chłopak, no wyobraźcie sobie, ja rozumiem, w wyniku no, deformacji ciała jest przykuty na stałe do wózka. W wyniku porażenia mózgowego naprawdę ma ograniczone ruchy. Ale wyobraźcie go sobie jako, genia- jako postać grającą, znaczy jako aktora grającego postać genialnego dziecka w jakimś filmie science fiction. Bo chłopak mówi bardzo płynnie, bardzo dobrze. I on w tym momencie może mieć taki futurystyczny wózek i działać na zasadzie właśnie też komend głosowych, część komend ruchowych, bo ma taki joystick, którym operuje, jako właśnie programista, haker, wirtualny twórca gier w jakimś filmie science fiction. Pole do popisu jest ogromne. Ten dzieciak może być świetnym aktorem dedykowanym pod konkretne role. Bomba! To samo Jan Lubas. Również on jako dzieciak zagrał genialnie. Ja powiem szczerze, ja bym chciał zobaczyć tych e, młodych aktorów w kolejnych rolach właśnie w takich filmach science fiction, w jakichś kryminałach i tak dalej, obyczajowych, dramatach, komediodramatach. Oni się tego nadają. Może nawet Jan Lubas mógłby zagrać e, w jakimś nawet filmie fantasy. Przy odpowiednim budżecie zachodu oraz odpowiednio dobranych scenarzystach i aktorach, to będzie złoto. Oni, oni dadzą radę. Ja jestem mega, pod mega podziwem, naprawdę pod mega wrażeniem, jak, jak oni to zagrali. Oczywiście nie byłoby to możliwe bez głównego kwartetu, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, Masza yy, Wągrocka jako Kamila, Barbara Wypych jako Ula, Magdalena Różyczka jako Tatiana i taka perełka, taki ananasek, czyli Tomasz yy, Tyndyk jako Jerzy. Wow! Uwierzcie mi, ta czwórka, oni są na głównym plakacie, oni robią robotę. Są, każdy z nich jest zupełnie inny. Jerzy ma e, córkę Helę, tutaj też dziewczyna, ona jakby najmniej się też pojawia, podobnie jak Tola właśnie, czyli Amelia Sarzyńska jako Hela, e, która jest właśnie też nadpobudliwa, et cetera. I robi kompletną e, rzeźnię czasami. I też to działa.
I Jerzy jest świetnie napisany, świetnie przedstawiony i razem z Tatianą, Kamilą i Ulą oni się z turbo uzupełniają. Są cztery różne oblicza, cztery różne rodziny, cztery różne światy. Ula, bogata rodzina, ona zajmuje się w domu, chce pomagać takim osobom, wygląda na głupią blondynkę, ale jest piekielnie inteligentna i jej teksty to złoto. Kamila, która jest freak fighterką, odrzuca niepełnosprawność, nie chce się do tego przyznać, nie chce powiedzieć, nie, mój syn jest normalny, nie, nie jest taki, ale musi z czasem przyznać się do tych zmian i odkrywa, że to jest ciężkie rodzicielstwo, ale tak naprawdę może być też udane i ten syn może mieć przyszłość i ma wsparcie, tak? I u byłego partnera jego żony, i u y, swojej matki, też ma tam dość toksyczną relację z rodzicami, więc te relacje w ogóle pokoleniowe są świetnie narysowane. Mamy właśnie Tatianę, która jest mężatką, ma syna, bardzo ciężko w ogóle przeszła tą ciążę, syn jest y, no, przykuty do wózka, a mąż no niestety pracuje non-stop za granicą, stara się to utrzymać, jednocześnie no, czuje się zaniedbany, więc wiecie, ma kogoś na boku i to widać od razu, ona się całkowicie poświęca, całkowicie poświęca temu synowi. I mamy Jerzego, który jest artystą, wykładowcą na Akademii Sztuki, wywodzi się z rodziny, która jest właśnie mm, takimi elitami, ale on ma tego dość, on, bo on kocha swoją córkę, która notabene jej matka porzuciła ich. Bo jej matka też była artystką, chciała mieć dziecko, kiedy dziecko okazało się, że jest no, kalekie, to porzuciła ich. I Jerzy wziął na siebie tą odpowiedzialność. I mimo nienawiści ze strony matki, mimo odseparowania w zasadzie częściowo od świata artystycznego, on się poświęcił, żeby tą, to dziecko zapewnić mu jak największą, najlepszą opiekę. I on walczy o nią. Walczy, żeby się rozwijała. On nie chce oddać jej do szkoły, gdzie będzie tylko uczyła się przechodzić przez pasy i klik, e, wrzucała klocki do odpowiedniego wiaderka. Nie, on chce, żeby ona się rozwijała. On próbuje nad nią zapanować, mimo że jest to bardzo trudne. Mamy czterech rodziców z czterech różnych światów, o czterech różnych charakterach, z czterema całkowicie różnymi dziećmi, również o różnych charakterach i różnych stopniach schorzenia. I to fenomenalnie się łączy pod kątem aktorskim, scenariuszowym, pod kątem całościowym. Chemia między tymi postaciami to jest złoto. Matki pingwinów są serialem potrzebnym, genialnie napisanym, fenomenalnie zagranym.
I jeżeli idzie o tą ósemkę na głównym planie, to ona jest tym spoiwem, ale oprócz tego mamy bardzo ważne postacie dalszoplanowe. I między innymi jest to dyrektor szkoły, do której uczęszczają właśnie nasze matki pingwinów. Jest to, na, jest to nauczycielka pani Ania, tutaj muszę wspomnieć, zagrana przez Weronikę Krystek, która zagrała złoto. No Jezu, no to jest naprawdę... Pani Ania się nie pojawia za często na ekranie, ale kiedy jest, to jest w takich newralgicznych punktach. I też postać pani Ani jest bardzo ważna dla późniejszych wydarzeń, pokazująca jak właśnie taka osoba, która poświęca się, która mało zarabia, potrafi być zjechana niesłusznie przez rodziców i tak dalej, bo miała wtopę. Ale ciężko zapanować na przykład nad gromadą bardzo dzieci w bardzo różnym stanie. Mamy też postaci yy, takie jak facet, który sprzedaje bicykle, żeby właśnie móc pomóc i też jest właśnie takie tarcie, pokazanie, no, czy mi się to opłaca, et cetera, et cetera. Więc wiecie, tych postaci jest więcej. I nie ma tam postaci zbędnej. Każda jest po coś. Każda się uzupełnia z pozostałymi. Także Matki pingwinów to dla mnie arcydzieło. Pod kątem scenariusza, zdjęć, montażu, gry aktorskiej, chemii na ekranie, finału, poprowadzonych wątków, z pięknym punktem wyjścia na drugi sezon, który mam nadzieję powstanie. Naprawdę mam nadzieję, że ten drugi sezon powstanie i zostawią całą tą plejadę aktorów. Ja nawet nie wiem, czy bym chciał jakichś kolejnych nowych, bo jeżeli mieliby być nowe postacie, to musiały być naprawdę bardzo dobrze rozpisane, ponieważ poprzeczka jest teraz mega wysoko zawieszona. Naprawdę bardzo wysoko. Zatem, jeżeli szukacie dobrego polskiego serialu obyczajowo-dramatycznego, to sięgnijcie po Matki pingwinów. Jeżeli szukacie serialu, który potrzebujecie jako do dyskursu publicznego, dys- dyskusji społecznej, sięgnijcie po Matki pingwinów. Dla mnie jest to w chwili obecnej najlepszy polski serial wyprodukowany przez Netflixa, będąc na platformie Netflixa. A udowodnili nasi twórcy, że potrafią dobić, dobić dobre seriale. I kiedy dostają budżet z Netflixa, robią naprawdę świetne produkcje.
I to zarówno autorskie, jak i na przykład na licencji zagranicznej, na przykład W głębi lasu. Rewelacyjny serial kryminalny. Zatem Matki pingwinów dziesięć na dziesięć, ode mnie wielka polecajka, także sięgnijcie po to. Warto, po prostu warto. To tyle ode mnie. Widzimy się w następnych materiałach i do zobaczyska. Hej!